Co za przeklęty ziąb. Chcę już być w domu, ale nie mogę przecież odpuścić takiej okazji. Temu dzieciakowi źle z oczu patrzy. To dobry znak. To miasto dzieli na pół ogromna rzeka. Po jednej stronie Sodoma, po drugiej Gomora. Tak to widzę. Czy znalazłoby się tu 10 sprawiedliwych? Nie pytajcie mnie o to. Ani mnie,
Pomóż mi.
ani mojego szefa. Artykuł o tamtym morderstwie przechodził na ulicy z rąk do rąk. Znowu miałem nosa. Zawsze mam.
Kochanie, jakiś list do ciebie.
List? Od kogo?
Nie wiem, jakiś facet go przyniósł. Nie siedź dzisiaj za długo, proszę cię.
Redaktorze Burski, od dawna już obserwujemy pana poczynania. Ze smutkiem stwierdzamy, że jest z panem coraz gorzej. Tak głęboko zanurza się pan w tym szambie, że nigdy nie pozbędzie się pan smrodu. Weźmy nawet tę ostatnią dziewczynę. Przecież można było jej pomóc. Skąd to wiemy? My wiemy różne rzeczy.
Wiemy nawet, że kolejne dziecko w drodze. Winszujemy. Nikt jeszcze nie wie, prawda? A my wiemy. Wiemy i martwimy się, na kogo pan je wychowa. Czasy są coraz gorsze, a pana artykuły żerujące na cierpieniu innych nie poprawiają sprawy. My już wiemy, że można inaczej. Pan też musi się przekonać, bo to wszystko może się źle skończyć dla żony, dla dzieci, no i dla pana. Jak już pan usiadł przy biurku, niech pan wpisze w tę swoją maszynę słowa Bezpieczny Kraków. Sam pan zobaczy. Wierzymy, że również zrozumie.
Wciśnij pomarańczowy.
Kolejny rok zapraszamy Was na szkolenia szlifujące Wasze umiejętności. To tutaj, w kontrolowanych warunkach, będziecie mogli przetestować swoje motocykle i poznać reakcję swojego organizmu w sytuacjach ekstremalnych. Pokażemy Wam, jak prawidłowo i jak bezpiecznie awaryjnie hamować, jak wychodzić z trudnych zakrętów. Czekamy na Was, bo trening czyni mistrza.
Ale to wymaga od was pełnej zaangażowania i siły.
No to dobra, zapinamy się. Mocno. O, jest dobrze zapięte. I trzymamy się. Dokładnie, ręce przy sobie.
Zamykam.
Halo? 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 Halo, czemu mi pani zamknęła? Halo?
Ja nazywam się Alicja Winkler i będę dzisiaj z Wami pracowała właśnie nad komunikacją. Mam taką trudność.
Kasia, mamy cybertryki.
No. Już są?
Tak, odpowiadam mailem.
Jarek zmontował? Dobra, to wołaj dziewczyny, chodźcie. Chodźcie, od razu zobaczymy, dobra?
No, jesteśmy.
Mamy 9 odcinków.
O, świetnie, całą serię, super.
Wszystko, 3 serie. Dobra, to co? Patrzymy?
Tak.
Okej. Luknijmy, co tam się podziało.
Nie mogę się doczekać.
Dobra.
Oglądamy. Już podoba mi się ten motyw.
Świetny.
Ewa tak dziewczęco. Jarecki się spisał.
No.
Instagram i inne media społecznościowe jest ostatnio bardzo popularny. Jeśli jesteście tak zaangażowanymi instagramerami albo instagramerkami jak Ewa, To pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Często, kiedy chcecie zrobić sobie zdjęcie dla lajków, czasem trochę dla poklasku, w kadrze może znaleźć się coś, czego później będziecie się wstydzili. Możecie zrobić ten jeden krok za daleko w poszukiwaniu sławy na Instagramie. Więc nie dajcie się ponieść emocjom, przeglądajcie zdjęcia i filmy, które wrzucacie w media społecznościowe, zanim je opublikujecie i upewnijcie się, że nie ma na nich rzeczy, które mogłyby Was zawstydzić. Plener jest świetnym miejscem, żeby spotkać przyjazną duszę. Ale wy, seniorzy, coraz częściej szukacie przyjaznych dusz także w internecie, na różnych portalach, gdzie można spotkać mężczyznę bądź kobietę. Z taką osobą w pierwszej kolejności spróbujcie nawiązać kontakt poprzez zdobycze technologii, na przykład rozmowę wideo, rozmowę telefoniczną. Upewnijcie się, że jest to faktycznie człowiek, który istnieje, wygląda tak jak na zdjęciu profilowym, tym się interesuje, mieszka tam, gdzie mówi, gdzie mieszka, bo nie ma niczego złego w nawiązywaniu relacji przez internet, tylko niestety na serwisach randkowych dla seniorów również czai się bardzo wielu oszustów.
Świetne, nic bym nie zmieniła. Zostawiamy to tak, dobra?
Uważajcie.
Zostawmy.
To co robimy?
Facebook, Instagram przez tydzień, żeby to pochodziło.
Tak.
Posty, dokładnie.
Sprzedajmy to najpierw tam, a potem dopiero Boost TV.
No, trzeba napisać.
Mhm.
Mhm.
Tak. I od czego?
To od czego zaczynamy?
No najpierw rodzice, a potem dzieci i młodzież, bo jest wrzesień. Tak bym tak sobie.
I seniorzy, nie?
Jasne. Tak.
Ale żeby w grudniu poszli seniorzy, nie później.
Tak.
Gosia, to zróbmy tak. Boost TV zajmiesz się tym i... Ale momencik, to za chwileczkę, dobrze?
Moja żona?
Sekundeczkę.
Co ona tu robi?
Mogę pana na sekundkę? Za moment. I potem co, seniorów?
Do kogo ty to powiedziałaś?
I jakiś gość tam wszedł, nie wiem.
A, okej.
Mamy to, nie?
Ej, dziewczyny, mamy dzisiaj plan zdjęciowy. Spóźniłyśmy się 16:30.
O, cholera jasna.
Zapomniałyśmy. Go.
No to gdzie jest ten Aaron? Tam!
Wejdź na szeroki trakt zmierzający do Wróblego, a za przystankiem przejdź na drugą stronę alei.
Miesiąc bezpiecznego internetu. 9, okej.
Takie pytanie się
23 sekundy.
Te drogi, które były na rynku.
Fajnie to wygląda. A konsultowałyśmy ostatnio scenę? Jest okej?
Zapisałaś to? Zapisałaś
Tak, tak. Mam. Tak, wszystko pochytane, tylko wydaje mi się, że jest ta scena za długa, słuchajcie.
Zgadzam się, ja bym tu zrobiła dubla.
Dobra, no to oglądnijmy jeszcze raz, zdecydujemy.
Okej.
Mamo, no chodź.
Raz, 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 raz.
Panowie, tak nie można! Dajcie telefon.
Bo co, na policję zadzwonisz?
Szkoda takiego ciałka tylko dla jednego.
Ej, nudzi ci się? Ładnie powiedziałeś. Pamiętasz numer do kudłatego?
Nie no, na pamięć to ja nie.
Co? Jak to możliwe? Chodźcie na parkiet! Chodź, chodź, chodź!
Tego przedostatniego, które miało być ostatnie? Dobra, odpoczynek.
Dzwońcie po karetkę albo od razu po karawan.
Przyjechać, przysłać ambulans, policję, wszystko.
Przyjechali odratować kudłatego.
Ty naprawdę tam zadzwoniłeś?
Przepraszam.
Super.
Fajnie, nie? Dynamicznie, tak?
O, to jest akcja.
Skąd ja go znam?
W tle.
Superancko.
Kto to jest, babciu?
A to jest mój ojciec, a twój pradziadek. Miał dobre pióro, ale był bardzo złym człowiekiem. W tamtych czasach było to bardzo niebezpieczne i on na tym nieźle zarabiał.
Ej, Kasia, chodź do nas.
Patrz, Kasia,
Co? Popatrz, oglądaj. Świetny film po prostu był.
Co się stało? Wszystko w porządku?
W porządku. W najlepszym porządku. Nigdy nie było lepiej.
Kochanie, za dużo pracujesz. Mówiłam ci, wykończysz się.
Kochanie, jak zwykle masz rację. Daj mi jeszcze 5 minut.
5 minut.
Akcja!
Mówiłam ci, że za dużo pracujesz.
Dobra.
Jeszcze raz.
Za szybko. Za szybko. No. Już się
Nie ten tekst.
Dobre było.
Ale dobre, ja w ogóle nie pomyślałem, że...
Nie ten tekst.
Tak? Niepotrzebnie, nie?
A, to wiedziałem, kurwa!
Dobra.
Sound?
Chłopie, no... Czekaj, czekaj. No, ty maszyny nie umiesz obsługiwać, co dopiero komputer.
Aj, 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 aj. Dobra, okej, stop.